Siemanko, właśnie jestem w garażu.
Siema, jestem na klatce.
Dobra, tak naprawdę to siema widzowie. Witam was w kolejnym odcinku Need for Speed Most Wanted. Ostatnio skończyliśmy na BIGLOU, który ma zaoferowania 5 wyścigów i 3 kamienie milowe. Dokładnie tak. I total bounty 300 tysięcy musimy aż zrobić, a mamy dopiero niecałe 200 tysięcy. Czy to będzie problem? Nie wydaje mi się. Ale dobra, zróbmy najpierw wyścigi może. O, coś fajnego, czyli dragi. Czyli bardzo szybkie wyścigi. Tym się właśnie one cechują, że nie są zbyt długie. Aha. I mnie to nie rozwaliło? Dziwne. Powinno mnie rozwalić. 1000 dolców, leciutki tam zarobek. To weźmy speed trapika na przykład teraz. Czy tam coś się zbugowało, czy mi się wydawało? Ale punto fajne. Dobra, jak to zrobić perfekcyjny start? W taki sposób, ok? Dobra, tutaj zakręcik, delikatnie. 171. No dobra, zrobili lepiej, no. Trudno. Nie wiem, czy skrótem. Oj, to nie był dobry chyba pomysł, co? Mamy 201 km. Mogliśmy mieć może nawet więcej, ale ładna cyfra nam wyszła, 1200. I on dogania nas, a to jest koniec. Przegonił, dobra. Rozwalił się. Co? Dobra, udało się. Nie wiem, dlaczego wcześniej się nie udało. I co, tutaj też zarabiam za to mniej? Czy to było normalnie? O, dzięki, rok. Mogę ten? Dobra, dzięki. Zróbmy, no, zróbmy tego sprinta. A nie, 4000 to jest normalna cena. Aston Martin. Aston Martin tu jest. Auto praktycznie na endgame i ono tu jest. No, no dobra, no. Niech im tak będzie. Ktoś się wywalił chyba w tym Astonie, ziomek. No niestety nie. Łódkę im zrzucimy. No, bardziej mi to przeszkodziło. Tu można w ogóle to zniszczyć. Mordo, nie odjeżdżaj, no. Dobra, udało nam się go wyprzedzić. Aha. No dobra, no to jeszcze raz go może wyprzedzimy. O, jeszcze drugi. Błagam, proszę, daj się wyprzedzić, czy coś w tym stylu. Błagam, no. Zrób to dla mnie.
O Boże. Ja nie wiem, to jest jakiś poziom trudności ekstremalny, czy ja sobie idę bramki porobić, bo jak to mi nie wyjdzie, to znaczy, że coś jest nie tak, nie? Nigdy nie miałem problemów z tą grą, żeby przejść, no. Pierwszy raz coś takiego mam. Tędy się nie opłaca, skrótem. Prawdopodobnie byśmy się wwalili ścianę, niż z niego dobrze skorzystali. Możemy po tym wyścigu sprawdzić, czy jest coś w salonie, bo dawno nie sprawdzaliśmy. No i ten wyścig jest spoko, 4000 zarobione łatwo. Dobra, jesteśmy na miejscu. Zapamiętałem, jak się wchodzi. No i co? No i to jest Ford Mustang. Kusi mnie, kusi mnie. A. Nic się nie odblokowało? Takiego innego? 500, GTO. O, GTO też jest w sumie ciekawą propozycją. Nigdy nie jeździłem tym autem w tej grze. Monaro też nie jeździłem. Lotusem też nie jeździłem. DB9 nie jeździłem. Carrera S bym sobie kupił, na pewno. Gallardo to pewnie mnóstwo razy. A, jeszcze jest lepsza wersja. Corvetta. Murcielago też bym chciał kupić, ponoć to jest najlepsze auto w grze. Jeśli chodzi o chyba top speeda. Na razie to róbmy te wyścigi po prostu. Weźmy sobie, nie wiem, zróbmy to. To i chyba trzeba lepsze auto do ucieczek zrobić, bo tutaj widzę, że ma problem to auto z trawą strasznie. To może być problem. To może być pułapka. O, a propos policji. A mamy już wyścigi zrobione? Nie mamy zrobionych wyścigów, więc ja bym jeszcze zrobił ten wyścig jakikolwiek i bym wtedy przyszedł na policję. Weźmy może te speed trapy zróbmy. Może tu nam się uda. No dałbym jeszcze tej Suprze szansę, nie? Jeszcze bym nie kupował niczego, tylko bym ją ulepszył. Jesteśmy pierwsi. I mówiąc to, wyprzedził nas ziomek. Ale w tabeli jesteśmy pierwsi. Dalej jesteśmy pierwsi. Wow. Tego się nie spodziewałem, że tutaj będę pierwszy. Nic się nie stało, nic się nie stało. Na pewno przeżył ten wypadek. Aha, to, ej, bardzo fajny ten wyścig, podobał mi się. I króciutki. 4000. Dobra, ile mamy pieniędzy? Pieniędzy ile mamy, nie bounty, tylko pieniędzy. 25 tysięcy mamy, więc co ja bym zrobił? Zrobiłbym tak, zrobiłbym już te milstone'y i wtedy bym ulepszył auto. Ja już widzę, że naokoło będziemy musieli jechać. Chociaż nie, nie musimy naokoło jechać, ale tak myślę, że będzie lepiej, żeby pojechać naokoło. Jakbyśmy zeskoczyli stamtąd, to byśmy stracili mnóstwo prędkości. Bez problemu. Dobra, następny fotoradar. Ja się rozpędzę na tyle. O, to są te ziomki, co się ścigaliśmy.
Fajnie, że we mnie wjechał tamten jeden. Oj. Dobra, nie przeżywaj ty tam. Rozpędzę się stąd? Bez problemu. Stamtąd też bym się rozpędził, tylko gdyby we mnie nie wjechał. No spoko. Koszt na 20 tysięcy. O! Dwie blokady. Musi uczestniczyć minimum 4. Czterech gliniarzy. Dobra. My tu mamy drugi poziom. Dobra, no to koszt to najłatwiej będzie chyba zrobić. Po prostu musimy się rozbijać, musimy rozbijać tego typu pachołki i różne słupy. Na parking jakiś wjechał, co ty robisz? Tu jestem, no. O, tu nagle przyjechał, ty. Trzech jest w pościgu? Dwóch. No to nieźle, mnie gierka oszukuje. Okej, już kamień milowy zrobiony jeden. Tu się nabija, oni mi nabijają. Ci tam dalej jeżdżą z tego wyścigu. Nie, nie rób tego. Nie no, powinni jacyś być. Tak. No. No mieli być. Wiedziałem, że to nie był dobry pomysł. Dopiero jak rozwaliłem to przemyślałem. Dobra, ale na pewno ich spotkamy jeszcze, tak? Prawda? Panowie policjanci, halo. Ludzie, gdzie jesteście, no? Tu może będą jakieś. Naprawdę? To nie wydaje mi się, żeby to nam wystarczyło. Ale zobaczymy. Może rok do nas zadzwoni. Nie. I to jeszcze nam sporo brakuje. Nawet jak to zrobimy, to jeszcze nam zabraknie trochę. Dobra, nie zniszczmy go, będzie dobrze. Musimy poczekać na blokady i tyle. Dobra, gdzie mogą być te blokady, no? Jedziemy, tu jest autostrada chyba. No, wjedźmy tu. On nie wjechał z nami tu. Okej, tu to możemy jednak zawrócić, bo tam nie mamy dostępu. Hejka, nie ginie. A ten drugi? Co się z tym drugim stało? O, pojawił się nagle trzeci. Tutaj są, Jezu. To się zaliczy jako blokada, czy nie? O, tu jest blokada. A czy jak wjadę jeszcze raz w tą blokadę, to czy ona się zaliczy jako inna, czy nie? A, ona znikła już. No okej.
Brutalność policji, brutalność policji. <laughs> Ale poleciał. Ale poleciał, ty. Nie chciałem ich rozwalać. Samo tak jakoś fajnie wyszło. Dobra, jeszcze drugą blokadę potrzebujemy. I będziemy świętować. O, jest. Okay, bo ona tutaj z górki. Dobra. Co tu się dzieje? Myślicie, że... Nie, no teraz nam na pewno starczy, bo mamy 11 tutaj tysięcy i jeszcze 30 z tamtego kamienia milowego, więc powinno nam starczyć. Ej, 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 ej. Dobra. Co zniszczyłem? Coś zniszczyłem takiego grubego, bo 1000 dostałem. Czy to się zaliczyło jako podwójne zniszczenie? Okej. <laughs> No, już nikt nie został. Dobra, przejdźmy tu. Tu chyba będzie pan policjant.
Porządku pilnuje.
Ty, a mogę to rozwalić? Wtedy... Nie. Dobra, panowie, kończmy to już. No. Czemu 1000 nagle dostałem? Oni nie będą jechać, nie? Więc zostaną. No to sobie zostańcie panowie, a ja tam ucieknę. Ja sobie ucieknę, tak? Nie jedź tu. Dobra, udało nam się uciec i mamy wiadomość od Roga, naszego kumpla największego, który nas poinformował, że możemy się ścigać z BIGLOU. O Boże. Ale zanim to, co mówiłem, to skoczymy do kryjówki i z tej kryjówki sobie pojedziemy do warsztatu tuningowego. O, i nawet sami możemy podjechać, bo ta gwiazdka to oznacza, że tam jest ten wyścig z bossem. Też się wjeżdża enterem. Dobra, podjedźmy tam do tego dużego Lu. Same okrążenia, ty jesteś gościu, nie wiem, jakiś...
Gang Eclipse'ów. No i znikli jeszcze. I dwa okrążenia. Ty, wywalił się. No, ty, golfie. Ty, co to tam było? Mam nadzieję, że teraz wilka z lasu nie wywołałem, bo się śmiałem przed chwilą z niego i nagle mnie dogania. No, nie, może bym nie driftował? Tu sobie skrótem pojedziemy. W ogóle mamy te auta w garażu. Dlaczego ja jako normalny człowiek nie sprzedam tego golfa nawiedzonego od Sonego, który przynosił mi pecha w pierwszych odcinkach? To jest ten sam wyścig, tylko na odwrót. I co, my jeszcze trzy okrążenia? Nie, to chyba nie ten sam. Chociaż może bym chciał tego Eclipse'a. Chociaż wiecie, to, że ja chcę Eclipse'a na przykład, to jakieś inne auto, to nie znaczy, że je zdobędę. Na razie to zdobyłem tylko jedno. Kurde, dogania mnie. No, super. I to jest najgorsze, że potem będą takie właśnie wyścigi, gdzie są po 3 okrążenia, nawet po 4 pewnie.
A 6 razy 6?
I weź to jeździsz. Stary, 5 minut jedziemy ten wyścig. Tędy chyba najlepiej, co? Dałem i... No jeszcze jakbyś tak nie zrobił, to byłoby super. Fajnie, że to ostatnie okrążenie i ja robię coś takiego i on mnie właśnie w tym momencie dogania. Ale dobrze się rozwalił. Troszkę mu odjedziemy. No, nie na daleko. Nie wiem. Porażki, porażki. Trzeba tego golfa sprzedać. Może on taką aurę <laughs> złą przynosi. Nie rób tego, nie rób tego, nie rób tego. Dobra, wjechał, wjechał. Ożarł się od tego trafika. Cóż za emocje, ja nie mogę. Bardzo blisko, bardzo blisko. Dobra, udało się. 10 tysięcy, no. W końcu jakiś poważny zastrzyk gotówki za to, co musiałem tutaj przeżyć. Ja nawet nie pamiętam, które karty już wybierałem. Nie wiem, ostatnio chyba środkowo... Nie, tą pierwszą wybierałem, tak? Spróbujmy tą pierwszą. Czemu za każdym razem dostaję tą samą kartę? No nie wiem, nie mógłbym chociaż te 15 koła dostać? Spoko, mogą być oponki. Dobra, Baron, no. Baron jeździ spoko furką akurat. Porsche Cayman S. RAZOR, weź. Weź, weź, idź, idź. Dobra, z tego filmu by było na tyle. Albo nie, jeszcze zanim to się skończy, to wjedziemy do kryjówki. O, wjedziemy do kryjówki, sprzedamy to zło wcielone w postaci samochodu, właśnie ciebie. 17,5 koła, spoko. Mamy 37 tysięcy. Fantastycznie. I jeszcze zobaczymy, co się odblokowało w car dealerze, bo zapomniałem, co tam było. A chyba jakiś Mercedes? Dobra, co nam się odblokowało? Lancer nam się odblokował, ten SL500, jak mówiłem. I tylko to nam się odblokowało, prawda?
Czy chcemy coś z tego? No tego na pewno nie chcemy, bo kosztuje 75 tysięcy. 36 koła Lancer kosztuje. No nie wiem, czy też go chcę. Szczerze, ja bym się połasił na tego Mustanga bardziej niż na tego Lancera. Dobra, no to nie dzisiaj, to nie dzisiaj, to w następnym odcinku, więc do zobaczenia, czy tam do usłyszenia, nieważne. Siema!